Wiosennej.
Cześć! Musicie zobaczyć! Legia strzela gola.
W dziewiątej minucie wprowadza ich stan
Zobaczcie. Z tej strony Michał Neuer, jakby co.
Nikolić i Kędziora.
I tutaj strzelił
Podanie, podanie od zawodnika Prijović, który bardzo dobrze wykorzystał.
Michał Neuer.
No niestety nie można w takiej sytuacji zagrywać piłki do środka, szczególnie w pole karne, jak zrobił to
Cóż zobaczyć.
Widziałeś, jak strzelił?
Linetty.
No i to tak.
Bokiem łydki?
Tak, widziałem, widziałem, oczywiście.
Prijović bardzo dobre zachowanie.
Która minuta?
Nie wiem.
No i tutaj jeśli czasami mówimy o tych porównaniach, te fryzury, sylwetki do piłkarza Szweda Zlatana Ibrahimowicza, to akurat takie ten Szwedowi zdarzały i uczynił do tej akcji Aleksandar Prijović.
Też nie wiem. Cóż za bramka, trzeba to przyznać, jak chcecie.
Bardzo dobre zachowanie, bardzo dobrze wykorzystał tą sytuację. Wcześniej już mówiłem, że może był mniej widoczny, ale swoje w dniu dzisiejszym zrobił, czyli to, co najważniejsze, wykonał, strzelił bramkę dla swojego zespołu.
No to to się... Tak to wygląda, taki dłuższy filmik. siedemdziesiąta, siedemdziesiąta minuta.
Że musiała być piłka poprawiona przez Karola Linettego. Nasi sędziowie ekspertowi pewnie to jeszcze będziemy analizować, rozkładać. Natomiast w tej chwili Lech tutaj musi zapomnieć o tej straconej bramce. Musi wziąć się do pracy, by nie przegrać z Legią drugiego finału z rzędu. To ma w tej chwili większą pewność siebie na pewno zespół z Warszawy. Mają przewagę jednej bramki. Proszę zobaczyć, to jest potwierdzenie. Od sześćdziesiątej dziewiątej minuty Legia prowadzi. dziewiętnaście minut do końca podstawowego czasu połowy drugiej. Kamiński.
No nie jest to wystarczająco, nawet bardzo dużo czasu jeszcze na to, żeby wyrównać yy, stan tego spotkania. Lech jednak musi no, zagrać bardziej odważnie, przede wszystkim gra ofensywna musi być poprawiona przez zawodników trenera Urbana.
Tutaj trener. Tak wyglądała bramka. Jeśli podoba Wam się ten filmik, dajcie łapkę w górę, miły komentarz. I żegnam, Michał Neuer.